Witam, z tej strony Caramon. W dzisiejszym materiale postaram się omówić wszystkie esencje, jak i rune upgrade'y, te, które do tej pory użyłem. Zapraszam. A więc zacznijmy od Magic Esencji. W pierwszej kolejności mamy Magic Upgrade Essence, który pozwala nam z commonowego itemu, czyli białego, zrobić magiczny przedmiot. Tą esencją możemy rolować, aż uzyskamy trzy magiczne opcje. Opcje mogą być różne, mogą być prefiksami bądź sufiksami. Jeżeli nie wiecie, a szukacie swojej odpowiedniej jakiejś statystyki, nie wiecie, jak się do której grupy zalicza, czy do sufiksów, czy do prefiksów, możemy wejść sobie do tabeleczki i mamy rozpisane prefiksy wszystkie, które możemy mieć w tym przedmiocie, jak i sufiksy. Niektóre przedmioty, tak jak przedmioty z Authority, mają dodatkowe opcje w tabelce, poprzez, że przedmiot z Authority będzie miał niebieski znaczek. I wszystkie z tym niebieskim znaczkiem oznaczają, że ten przedmiot ma Authority. Do Authority przejdziemy później, będę objaśniał. Następnie wróćmy do naszych esencji. Tak jak wspomniałem, pierwsza esencja daje nam magiczny status przedmiotu. Można rolować nim, aż uzyska się trzy opcje. Kolejny jest Magic Breach Essence, który pozwala nam na rolowanie wszystkich trzech magicznych opcji, które mamy w przedmiocie. Aktualnie mamy dwa, więc te opcje cały czas randomowo się rolują. Kolejną esencją jest Magic Fixed Essence. Pozwala nam wybrać jedną opcję. Wybierzmy sobie przykładowo, na przykład tutaj mamy już wylosowany hit rate. Zaznaczamy sobie ten prefiks i co będzie się teraz działo? Po użyciu esencji będzie nam rolowało cały czas z puli, którą mamy odblokowaną, ale hit rate będzie nam zostawał cały czas, tylko będzie się rolował jego tier. Oczywiście wszystko odbywa się randomowo. Pokażę, zareprezentuję.
Tak jak widzicie, zmieniła się nam rolka przy hit rate, hit rate statystyka została i dodatkowo doszła statystyka z attack spell damage. Kolejny jest to Magic Imbue Essence. Pozwala nam odkryć jedną z magicznych prefiksów bądź sufiksów, jeżeli posiadamy slot. A w tym momencie mamy dwa odkryte, więc trzeci nam nie dojdzie. Jeżeli byśmy mieli jeden z wykrzyknikiem, wtedy możemy użyć Imbue Essence, żeby odkryć tą zakrytą statystykę. Robimy na przykładzie, może któreś się wylosuje. O, proszę bardzo, mamy dwie statystyki z znakiem zapytania i w tym momencie możemy użyć Magic Imbue Essence, żeby odkryć te, które są dla nas niewidoczne. Następnym przedmiotem, następnym, przepraszam, esencją jest Magic Change Essence. Pozwala nam na rolowanie widełek w opcjach magicznych, te, które posiadamy. Po enchancie widać, te rolki nam się zmieniają. Mamy siedemnaście na trzydzieści dziewięć. Mak-, minimalny to jest dziewiętnaście, maksymalny jest trzydzieści cztery. I te wartości nam się cały czas w magicznym przedmiocie zmieniają. Następną esencją jest Magic Expansion Essence. Zaprezentuję teraz. Przerolujmy sobie. Mamy jedną magiczną statystykę. Maksymalnie magicznych statystyk możemy mieć trzy, więc możemy sobie dodać je poprzez Magic Expansion Essence. Zaprezentuję jedna statystyka, druga, trzy max, więcej nie można. Następna esencja jest to Random Upgrade Essence. Może nam zmienić randomowo statystyki w przedmiocie na magiczny, rarowy, czyli żółty, bądź też wyjść randomowo unique. Zaprezentuję teraz. Jak widzicie, po kliknięciu o, pojawiło się teraz randomowo cztery opcje rarowe, żółte. Następną esencją jest Revision Essence, który resetuje nam item do wartości common. Oczywiście po uży-, przy użyciu enchantu ta informacja nam tutaj jest wyświetlana, że wszystko zostanie zresetowane do commonowej podstawowej wartości.
Proszę bardzo. Następną esencją jest Rare Upgrade Essence. Ten essence będzie działał nam tylko i wyłącznie, jeżeli item jest już magiczny. Czyli możemy użyć ran, możemy do tego użyć Random Upgrade Essence'u bądź pierwsze Magic Upgrade Essence'u, żeby zmienić na niebieski przedmiot magiczny. O, niestety użyliśmy i wszedł nam od razu rarowy, więc w tym momencie trzeba znów zresetować do commona i zrobimy już magiczny. Później z tego magicznego możemy zrobić oczywiście rarowy przy użyciu Rare Upgrade Essence. Kolejną esencją jest Rare Beef Essence. Roluje on wszystkie statystyki w rarowym przedmiocie, oczywiście randomowo. Posiadamy tylko dwie, dwie statystyki w tym momencie rarowe, więc będzie nam rolował tylko i wyłącznie z dwóch. Kolejnym jest Rare Fix Essence. Robi dokładnie to samo, co niebieski, który objaśniałem, tylko roluje z statystyk rarowych, jeżeli posiadamy przedmiot już na rar. Kolejną esencją jest Rare Imbue Essence. Jest to identyczne, tak jak w poprzednim, co objaśniałem, jeżeli chodzi o magiczne. Też pozwala nam odsłonić nieodkryte rarowe prefiksy bądź sufiksy. To samo tyczy się od Rare Change Essence. Roluje nam z puli widełek w prefiksach bądź sufiksach statystykę. Kolejnym jest Rare Expansion Essence. Działa on tak samo jak ten poprzedni magiczny. Dodaje nam jedną dodatkową statystykę. Jest to dosyć rzadki materiał. Można go uzyskać z dropu, z nagród albo poprzez łączenie odpowiednich kawałków.
Kolejną esencją jest to Disintegration. Poz-, pozwala nam na podbicie, bo, bo, przepraszam, usunięcie niepotrzebnej, y, jednej statystyki. Oczywiście odbywa się to randomowo, czyli jak będziemy posiadali w przedmiocie sześć statystyk, usunie nam z sześciu, z puli sześciu. Jeżeli posiadamy dwie, będzie nam usuwał z dwóch, które mamy dostępne. Tak jak na przykład teraz. Usuwa nam jedną na niewiadomą i teraz możemy użyć w tym momencie Rare Imbue Essence, żeby z powrotem randomowo zobaczyć, jaka wyjdzie nam statystyka w przedmiocie. Kolejną esencją jest Quality Breach Essence. Można ją używać tylko i wyłącznie na przedmiocie Common, czyli musimy zresetować sobie do białego, czyli do Commona, normala, i w tym momencie możemy używać Quality Breach Essence'a, który pozwala nam uzy-, podbić quality przedmiotu, czyli podstawowe jego wartości będą zwiększone o tą wartość, która nam się tutaj wyroluje. Z bardziej takich pożądanych widełek, jeżeli chodzi o trafienie, to jest powiedzmy dziewiętnaście dwadzieścia. To już jest super. I wtedy możemy użyć sobie Quality Modification Essence, które roluje nam statystyki plus minus. O co chodzi? Że możemy dostać plus dziesięć, ale nam może też zjechać minus pięć. Czyli jakbym użył tego przedmiotu, który no nie jest zbytnio tani, można go uzyskać z dropu, kupić na auction house bądź skompletować z kawałków przy rozwalaniu różnych przedmiotów u kowala. Następnymi esencjami jest to Prefix of Option Breach Essence. Pozwala nam na wylosowanie trzech prefiksów z puli w wybranym przedmiocie. Przykładowo mamy tutaj pierścionek, wybieramy sobie prefiksy i będzie losował nam z puli prefiksów. Przelosuje nam wszystkie trzy statystyki, czyli prefiksy Mamy H P, Hit, Attack Speed, Elemental Damage. W tym momencie przeroluje nam Elemental Damage, Barrier Change i Mana. Można czasami rozpoznać na obrazku, macie takie tutaj malutkie kropeczki. Na dole jest jedna pełna, a u góry pusta. I to jest statystyka prefiksy. Sufiksy mają kropkę u góry pełną, a u dołu pustą. To taka mała informacja. Kolejną esencją jest to Removed Essence Prefix, czyli Prefix Option Removed Essence. Usuwa jedną z trzech prefiksów randomowo, czyli niekoniecznie tą, którą akurat Wam nie pasuje, może Wam usunąć. R N G kolejne. Tyczy się to samo kolejnych dwóch kamieni, tylko że wybieracie w tym momencie z puli sufiksów. Możecie sobie za każdym razem sprawdzić dokładnie, które statystyki są w, pożądane dla Was, a które mogą, mogą zostać usunięte, niepożądane. Następną esencją jest to Unique Change Essence. Pozwala Wam przerolować wartości w unikalnych przedmiotach. Widzicie, że ma malutkie rolki, a widełki są dosyć wysokie w unikach. O, mogę na przykład na przykładzie tego unika osiemdziesiąt trzy na sto max może być. Pamiętajcie, że oczywiście może spaść Wam poniżej osiemdziesięciu trzech. Kolejnym jest Legendary Upgrade Essence. Możecie to użyć na rare przedmiocie. Zamienia rare przedmiot, lokuje Wam statystyki, czyli tak jak tutaj z-, w rarowym przedmiocie i dodaje Wam legendarną je-, pierwszą statystykę. Możecie ze statystyki oczywiście rozwijać dalej. Jeżeli Wam dojdzie tutaj kolejny z-, znak zapytania, używacie wtedy Legendary Imbue Essence i odkrywa Wam dodatkową statystykę, tak jak tu widać w przypadku tego przedmiotu. Jeżeli posiadałbym Legendary Imbue Essence, mógłbym odsłonić sobie kolejną statystykę w tym armorze.
I tutaj zaczynają nam się tak zwane esencje, Authority. Co to są Authority? Authority wypadają z bożków. Po przejściu aktów będziecie mm, otwierać Chaos Dungeony, czyli tak zwane mapki, i możecie trafić randomowo jeden z bożków, które tu się znajduje. Jeżeli go będziecie mieli wysoki dosyć procent drop rate'a, może wam wypaść te Authority. Każdy bożek, każdy Authority ma swoje statystyki specjalne do każdego przedmiotu. A mianowicie możecie skorzystać sobie z takiego doka, który zamieszczę link oczywiście w materiale, i sprawdzić sobie poszczególne każdego bożka, w jakim przedmiocie, jakie Authority może wam dać. Jak używa się tego Authority? Na przygotowany bazowy item, przykładowo, robicie już quality, podbijacie je, widzicie, że jest broń elegancka, powiedzmy nawet jak było, a przykład, przykład wam pokażę na tym. Podbiłem quality przedmiotu, maksymalnie ile mi się udało, i przy użyciu jednego z, bodajże tutaj użyłem Alysę? Nie, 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 nie. Już nie pamiętam dokładnie, ale nie przedłużając, używacie jednego z Authority i randomowo wrzuca wam ten fioletowy u góry statystykę i bony, które jeszcze możecie wylosować. Możecie sprawdzić sobie tutaj dokładnie. Unique Authority, Elemental Damage, Physical Damage, Minion Damage, Sentry Damage. Przy użyciu tego Authority mogą wam wejść te opcje. Kolejną esencją jest Vesper. Jest to droga, droga rzecz, ciężko ją zdobyć. Można ją uzyskać poprzez y, zabijanie bossów na Void Riftach za odpowiedni level w, w danym sezonie. Dostaje się jedną z nagród. Drugą opcją jest kupienie go u N P C za merity. Trzecia opcja jest to Auction House. Koszt tego od dwóch tysięcy rubli w górę.
Pozwala Wam na przerolowanie wszystkich statystyk w przedmiocie powyżej levela siedemdziesiątego, gdzie daje Wam jedną statystykę na dziesięć, a resztę może wyjść na wysokim levelu, czyli osiem, dziewięć, siedem. Następne jest Alyssa Essence. Alyssa Essence przerolowuje Wam randomowo wszystkie statystyki w przedmiocie, z tym, że ma możliwość, że te statystyki wyjdą na wysokim tierze. Robicie to i tylko i wyłącznie w przedmiocie rar, czyli żółtym. Authority już Wam powiedziałem. To chyba będzie, jeśli o esensy chodzi, wszystkie. Przejdźmy do smaczku. Głównym takim smaczkiem, który chciałbym Wam dzisiaj tu objaśnić, jest Candora Essence. Jak ona działa? Tak samo jak i Revitalization. Runę Candora możecie używać na skillach. Proszę bardzo. Runa Candora daje Wam co pięć leveli, jeżeli nie sfailuje podczas próby, jeden level do skilla. Oczywiście ten level musicie wykupić poprzez używanie opcji Grow. Przykładowo pokażmy, zużyjemy na przykład jedną. Tak, oczywiście pamiętajcie o tym, że przy użyciu run Candora może Wam zamienić, ale automatycznie lokuje Wam wszystkie sloty. Nie zmienicie już później tych kolorów. Chyba że użyjecie resetu, gdzie zresetuje Wam wszystkie Candory i będziecie mogli przerolować od początku, jeżeli będziecie chcieli zmienić kolor. I tu jest przykład, który od razu Wam pokażę. Mamy plus jeden z tej strony. Jak widzicie, ten gem ma level czwarty, ponieważ z tej strony mam plus cztery na ściance, plus jeden z tej. Nie sumują się te strony. Zróbmy jeszcze jedną kandorkę.
Pach. O, jakoś nie idzie dzisiaj to. Plus dwa mamy teraz z lewej strony. Także widać z kandorkami, jak mogą wchodzić. Co jeszcze możemy zrobić, jeżeli Kandora nam sferuje? Tak jak widzicie, moja Kandora już została zablokowana. Cannot use Rune Kandora Essence. I w tym momencie, jakbym chciał wrzucić tego skilla tutaj, nie mogę używać więcej kandorek. Co mogę zrobić? Mogę zrobić tak, że resetuję w tym momencie swój skill znów do podstawowych wartości, czyli do zera. Kolory te, które były poprzednio, zostają zachowane. I z powrotem wbijam kandorę, czyli szykuję sobie większej ilości kandor niż miałem wcześniej. Jak tutaj wbiłem osiem, to przykładowo szykuję sobie teraz dziesięć, resetuję i znów wbijam. Jeżeli na przykład wejdzie mi tylko cztery i wtedy znów zablokuje mi Rune Kandora Essence, mogę użyć w tym momencie Rune Kandora Revitalization Essence, który pozwala mi na odloadowanie tak jakby poprzednich ustawień, czyli jak miałem wyższą wartość zapisaną w Kandorze, przywróci mi tą najwyższą. To jeżeli chodzi o Kandora, to będzie chyba wszystko. Tutaj już przejdźmy sobie do poszczególnych runek. Pierwsza runa jest Rune Bridge Essence. Pozwala Wam rolować ilość linków w danym skillu. Możecie wylosować od jednego do sześciu. Kolejnym jest Rune Link Essence. Pozwala Wam zmieniać ustawienia poszczególnych linków, które macie na swoim skill runie. Kolejnym jest Rune Color Essence. Pozwala Wam na zmianę kolorów w linkach, które już posiadacie na swojej runie. Kolejny jest Pentarune Essence. Jest to przedmiot, który pozwala Wam y, na, komono, na zwykły komonowy skill. Znaczy może w sumie być to nawet y, y, rarowy bądź legendarny. Macie szansę uzyskać od pięciu do sześciu linków na przedmiocie.
Hexa Rune zwiększa Wam do maksymalnych linków, czyli da, można powiedzieć, że oddaje Wam yy, od razu six linka. Kolejnym jest Kandorka, którą mówiliśmy kilka minut wcześniej. Później mamy też Rune Kandora Revitalization, który pozwala nam na z powrotem odnowienie, tak zwane odloadowanie najwyższego zapisu bez faili. Później mamy Skill Rune Magic Upgrade Essence, pozwala nam na zmienienie naszego y, skilla commonowego na magiczny. Następny zmienia go na rare, kolejny zmienia go na legendarny. Jeżeli chcemy yy, mieć skill przebudzony, zapraszam do materiału Legendary Runa i Awakening. Tam objaśniam, jak to wykonać. Następnym jest Link Rune Magic Upgrade Essence. Pozwala nam, podobnie jak w przypadku y, skill runy, zamienia nam z common, czyli z normalnej, na magiczną, później na rarową i na końcu legendarną. Ostatnim esencją jest Trigger Rune Change Essence. Pozwala nam przy skillach triggerujących, czyli takich, które mają pokazaną ścieżkę, na zmianę ścieżki randomowo w innym kierunku. Tak jak widać na tym skillu, tu mamy na przykład skierowane w prawą, czyli musielibyśmy wrzucić go tutaj i z tej strony mieć, o tak jak w tym na przykładzie, czerwony link, żeby zadziałał. I to chyba będzie tyle, jeżeli chodzi o esencję. Mam nadzieję, że pomogłem Wam choć trochę. Jeśli się podobał materiał, nie zapomnijcie o łapce w górę. Dziękuję bardzo i zapraszam na moje live'y z gry na kanale Twitcha. Ahoj!